Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z zakupami. Będą to zakupy kosmetyczno-ubraniowe. Ostatnio byłam w Primarku, byłam też w Superdrugu, w Bootsie, w Bodycare i w kilku innych sklepach i dlatego właśnie pomyślałam, że zrobię Wam takie zakupy zbiorcze z kilku tygodni tak naprawdę, bo są to zakupy, które zrobiłam dosłownie pod koniec roku, ale też i ostatnio, czyli tam jakieś 2-3 dni temu. I pomyślałam sobie właśnie, że w końcu Wam to pokażę, zebrałam to wszystko do kupy. Jeżeli chodzi o ubrania, to tak naprawdę one tutaj stały w pokoju, jeszcze nie rozpakowane, więc w końcu je rozpakuję, w końcu pochowam te rzeczy i będę <laughs> mieć spokój z tym. W końcu właśnie Wam to pokażę. I może zaczniemy od Primarka, w ogóle od ubrań, bo to nie tylko Primark jest, ale w ogóle od ubrań zaczniemy, bo ja to lubię bardziej i muszę Wam powiedzieć, że bardzo się cieszę z tych zakupów, bo zrobiłam, w niektórych przypadkach zrobiłam całkiem fajne były promocje i zrobiłam akurat fajne zakupy i bardzo mi się one podobają. I zacznę od tych najstarszych tak naprawdę. Kupiłam sobie w Primarku dwie pary spodni kolorowych. Dawno nie miałam żadnych takich kolorowych spodni. Kiedyś miałam takie brązowe, takie żółto-brązowe, coś w tym stylu. I bardzo mi się podobały, więc postanowiłam kupić znowu jakieś kolorowe dżinsy. I to są takie zielone spodnie. Tak one wyglądają, są to oczywiście rurki, bo ja praktycznie tylko rurki noszę i rozmiar 10. Kosztowały one 7 albo 8 funtów, już dokładnie nie pamiętam. I właśnie one wyglądają w ten sposób. One są zwyczajne, takie zwykłe biodróweczki. Tak one wyglądają. I kupiłam jeszcze drugie, właśnie takie same, tylko że kolor taki bordowy. Bardzo mi się tamte podobają. Znaczy te też się podobają oczywiście mi, ale tamte też mi się bardzo podobają. Jednak nie mam ich tutaj, bo one są w praniu. No ale te wyglądają w ten sposób. Tamte na pewno Wam kiedyś pokażę w jakimś stroju dnia czy czymś takim i na pewno je zobaczycie. Następną rzecz z Primarka, jaką kupiłam, jest to sweter. Powiem Wam, że ja w tym roku pokochałam, naprawdę pokochałam swetry. Ja mam masę jakichś różnych swetrów. Większość to są takie bardzo cieniutkie, pod które zakładam po prostu jakąś tam bokserkę, czy zwykły jakiś taki topik na ramionczkach i po prostu tak chodzę.
A to jest taki dosyć grubszy, taki troszeczkę grubszy sweter, może nie jakiś tam mega, mega gruby, ale trochę taki grubszy. Kolor taki różowo, taki bardzo jaśniutki róż, bo to nie jest beż, ale taki bardzo, bardzo jaśniutki, zgaszony róż. I z tyłu, co mi się bardzo podoba, ten zameczek. Ja polowałam na taki jakiś sweter, bardzo bym chciała taki sweter mieć z zamkiem od góry do dołu, takie mi się podobają rzeczy, a tu mam akurat zameczek tylko na początku, jakby na samej górze pleców. Rozmiar ja kupiłam akurat 12, chociaż dwunastki nie noszę, noszę dziesiątkę, ale jeżeli chodzi o swetry, ja lubię takie troszeczkę większe rzeczy, żeby troszeczkę w nich się tak zakopać w tych rzeczach właśnie. I dlatego kupiłam sobie taki oto właśnie taką oto dwunastkę. I tutaj mamy na samym dole, o gdzie to? Tutaj takie mamy rozcięcie. Mi się to bardzo podoba, bo to fajnie, bardzo fajnie wygląda, niby takie zwykłe rozcięcie, to naprawdę fajnie wygląda na ciele. I nie pamiętam naprawdę ceny zupełnie tego swetra, nie mam pojęcia, ile on kosztował. Następna rzecz to sukienka. Ja nigdy jakoś nie chodziłam w sukienkach, tak naprawdę w sukienkach zaczęłam chodzić w ciąży, o dziwo, ale w ciąży chodziłam w sukienkach, bo było bardzo gorąco, a nie chciałam po prostu chodzić w spodniach i się grzać. To chodziłam w sukienkach i tak jakoś mi zostało, że polubiłam sukienki. Chociaż jakoś tak na co dzień, że tak normalnie na co dzień to nie chodzę zbyt często w sukienkach, ale jakieś takie wyjścia, bardzo, bardzo lubię sukienki. I to jest moja kreacja sylwestrowa. Wygląda ona w ten sposób. Jest ona odcięta jakby w połowie w talii i ona ma miejsce na pasek. Ja byłam akurat bez paska, bo nie mogłam znaleźć takiego cieniutkiego paska, który oczywiście znalazłam po Sylwestrze, ale na samą Sylwester nie mogłam znaleźć. No i tak ona wygląda, jest taka koronkowa. Pod spodem mamy taką haleczkę materiałową. No a tutaj jest ona taka fajna, koronkowa i ona jest z sklepu Pussycat London. Nie wiem, co to za firma. I to jest rozmiar 10. Ja ją kupiłam za jakieś chyba 15 funtów. Nie pamiętam dokładnie ceny, wiecie, wam powiem szczerze, ale chyba coś około może 15 funtów, coś w tym stylu. Kupiłam to w outlecie w Manchesterze na Salfordzie, jak kto woli. I tak ona oto wygląda, bardzo, bardzo mi się podoba. I dobra, przechodzimy teraz do ostatnich moich zakupów primarkowych. I tak, zapatrzyłam się w kilka rzeczy takich do ćwiczeń, jednak one też są w praniu, ale kiedyś Wam je na pewno pokażę, bo planuję zrobić Wam taki filmik właśnie o moich ćwiczeniach, o tym, o ekwipunku moim do ćwiczeń, o tak może. I na pewno Wam je pokażę. Teraz Wam pokażę rzecz, którą kupiłam mojej córci. To jest taka sukieneczka, jakby bluzeczka ze spódniczką.
Z myszką Mini. I bardzo mi się ona podoba. Kupiłam ją ze względu na to, że Wiktoria niedługo idzie na urodziny koleżanki, więc będzie mieć kreację. I kosztowała ona 9 funtów. Jest to chyba najdroższa rzecz, jaką kupiłam ostatnio w Primarku, wam powiem szczerze. Następną rzeczą jest sukienka, kolejna, ale tak mi się bardzo spodobała, tym bardziej, że była na przecenie, bo wyjściowo kosztowała ona chyba 13, tak, 13 funtów, a ja kupiłam za 5, więc to jest naprawdę mega, mega okazja, a bardzo mi się podobała. Więc wygląda tak, jest ona jest taka materiałowa, też odcinana w talii. Tym razem mamy już tutaj paseczek. Tak ona wygląda, jest ona troszeczkę dłuższa, taka do kolanka, ale co mi się podoba, to to, że ona ma tutaj na górze ma wstawki jakby skórzane, z tyłu ma zameczek taki złoty i właśnie te wstawki skórzane bardzo mi się podobają, bo one są tutaj koło pachy i na górze są takie jakby dziurkowane, już Wam pokazuję bliżej, takie dziurkowane jakby i to mi się bardzo, bardzo spodobało. Ona tutaj tylko z tyłu pleców, na tyle pleców, o, jest taka trochę przezroczysta, ale dalej już jest grubsza, troszeczkę ten materiał jest trochę grubszy i już wszystko zakrywa. I tak jak Wam powiedziałam, ona kosztowała 5 funtów, więc naprawdę całe nic tak naprawdę. Następną rzeczą jest taka zwykła bluzeczka, która kosztowała chyba 3,50, tak, 3,50. I jest to taki zwykły topik, znaczy topik, taka zwykła bluzeczka, która jest loose fit, czyli troszeczkę taka luźniejsza. Jeżeli ktoś by chciał kupić ją, żeby była troszeczkę bardziej przylegająca, to ja myślę, że powinien kupić rozmiar mniejszy niż ten, co nosi. Ja kupiłam dziesiątkę i ona <laughs> wygląda naprawdę na bardzo szeroką, ale ona po prostu jest taka trochę luźniejsza. Jest ona zwykła, taka tutaj ma kieszonkę. Taki jedyny dodatek do niej to właśnie, że tutaj ma kieszonkę za tą naklejką. No i ona kosztowała 3,50, tak jak powiedziałam. Kolejna rzecz to buciki też dla mojej córeczki do tej kreacji. Tylko nie wiem, czy je na pewno dla niej nałożę, bo one są troszeczkę za duże, ale myślę, że jak nałożę na nie rajstopki, to będzie w sam raz. Tak mam nadzieję, bo bardzo mi się podobają i na pewno pasują do tej sukieneczki. Wyglądają one w ten sposób, są takie trampeczki z kokardką i one kosztowały, nie pamiętam ile, zaraz Wam poszukam na Paragonie, bo kosztowały.
4 funty? Tak, 4 funty kosztowały. Znalazłam 4 funty. No i tak jak mówiłam, wyglądają one w ten sposób. Kupiłam sobie jeszcze takie skarpetki do ćwiczeń. Są to Yoga Socks. Tutaj były dwie pary za 2,50. Takie niby normalne, ale one mają tutaj to taką gumę, żeby się nie ślizgać na macie. I naprawdę powiem Wam, że fajnie się w nich ćwiczy, bo dosłownie one się przyklejają do maty i na pewno się nie będziecie ślizgać z tymi skarpetkami. Następna rzecz to też są skarpetki. Kosztowały mnie całe funt 30. Są to takie skarpetki dosłownie tylko na stopę, takie bardzo, bardzo, bardzo małe, jakby bardzo króciutkie skarpetki. Na przykład do balerinek, bardzo one fajnie wyglądają, bo nic tam nam się nie ociera i tak dalej, a skarpetki jednak mamy. I jeszcze jedne skarpetki kupiłam, które są w drugiej torbie. Są to też skarpetki takie do ćwiczeń. Nie wiem, co one mają takiego w sobie, że one są do ćwiczeń, ale postanowiłam, że sobie kupię je. Aha, one pomagają nam zachować świeżość naszych stópek, czyli nawet jak się spocimy, to tam żadne nieprzyjemne zapachy nie odchodzą od naszych stóp. Kosztowały one funt 50. I są to też takie coś w tym stylu jak te, takie dosłownie tylko na stopę skarpetki, ale w cudownych kolorach, jak możecie zobaczyć, taki piękny róż i taka piękna zieleń. No i kupiłam jeszcze parę rzeczy, tak jak mówiłam, do ćwiczeń, ale pokażę je Wam w oddzielnym filmiku. Potem poszłam z koleżanką do Bodycare i kupiłam sobie dwie maseczki. Znaczy jedną maseczkę i jeden taki okład na twarz. Jest to maseczka, jeżeli chodzi o maseczkę, jest to maseczka dla mężczyzn, przeznaczona dla mężczyzn, ale pomyślałam sobie, że wypróbuję. Ostatnio oglądałam filmik Karoliny ze stylizacji. Był to filmik kosmetyki, który możesz mu podkraść, czy tam coś takiego. No i chodziło o to, że możemy używać też męskich kosmetyków. I ja pomyślałam sobie, że kupię sobie właśnie taką maseczkę stricte przeznaczoną dla mężczyzn, żeby zobaczyć po prostu, jak ona działa. Ta jest akurat oczyszczająca, w ogóle szukałam oczyszczającej maseczki, ale znalazłam tylko taką, to sobie pomyślałam, że kupię właśnie tą. I co tutaj jest napisane? Jest napisane, że ona bardzo dobrze oczyszcza naszą twarz, zostawia ją bardzo dobrze właśnie oczyszczoną, nawilżoną i i odżywioną. Zobaczymy, jak ona się sprawdzi. I drugą rzecz, kupiłam sobie takie okłady na oczy z ogórka, jakby taki ogóreczek jest fajnie narysowany. I one je się wkłada do lodówki i właśnie z lodówki potem je się wyciąga chłodne, jak wiadomo, chłód nam orzeźwia oczy i powoduje, że nasze jakieś zasinienia znikają. No i zobaczymy też, jak to się sprawdzi. I jeżeli chodzi o ceny tych dwóch rzeczy, dokładnie nie pamiętam, ale było to coś koło funta za jedną rzecz, nie pamiętam dokładnie naprawdę ceny. No i teraz przechodzimy do kolejnych moich zakupów kosmetycznych z innego dnia, trochę starszych. Mam tu rachunek z Bootsa i będę Wam mówić mniej więcej, co ile kosztowało, chociaż nie wszystko było z Bootsa. Więc tak, mam tutaj płatki kosmetyczne z Tesco. Ja uwielbiam te płatki, w ogóle się w nich zakochałam, bo one są mega tanie, a naprawdę fajnie się nimi zmywa makijaż. Są one, jest tu około 100 sztuk, już nie wiem dokładnie, coś około 100 sztuk. I one są dosyć małe, jak możecie zobaczyć, ale tak naprawdę na oko dobrze nam idealnie, dosłownie idealnie starczają. I one, nie pamiętam dokładnie, ile kosztują, ale naprawdę jakieś grosze, naprawdę bardzo, bardzo mało. Następnie kupiłam sobie nowy szampon, bo szukam swojego szamponu. Jak wiecie, używam ostatnio tylko tego z Herbal Essence, ale nie mogłam go znaleźć, więc pomyślałam sobie, no co, kupię sobie jakiś tam, aby był, nie? No i kupiłam z Dove. Używałam już go kilka razy i naprawdę całkiem fajny szampon, nie mogę mu nic zarzucić, dosłownie nic. Też nie mogę jakoś tam zbyt wiele o nim powiedzieć, że on tam jakiś jest super ekstra i tak dalej, bo używam, tak jak powiedziałam, go kilka razy i jednak myślę, że wrócę do tamtego swojego, no bo już tak się przyzwyczaiłam trochę, no ale ten zużyję na pewno, bo całkiem fajnie się sprawdza. Jeżeli chodzi o jego cenę, to kosztował on coś koło chyba 2 funtów, już dokładnie pamiętam, bo mam tutaj tylko jeden rachunek z Bootsa, to było przy okazji innych zakupów, ale on kosztował chyba coś koło 3 funtów i było napisane, że dla posiadaczy karty tej Bootsowej on kosztował chyba tam o 50p mniej, a ja miałam jeszcze taki kupon zniżkowy na właśnie produkty do włosów i w ogóle wydałam wtedy jakieś tam drobne, drobne pieniądze. Następna rzecz to jest suchy szampon z Batiste do kolorów brązowych, w ogóle dla brunetek. I powiem Wam, że nie używałam go jeszcze ani razu i trochę boję się go używać, bo słyszałam, że on farbuje. Teraz ja tu prysnę nim.
Powiem Wam szczerze, nic tu nie zauważyłam, żeby on jakoś farbował, nie wiem. No dobra, zobaczymy. Ja mam czystą rękę w sumie. Dobra, zobaczymy już, jak będę go używać, to Wam na pewno powiem cokolwiek o nim. Ale właśnie słyszałam u Ewelinki z kanału Evelyn UK, ona mówiła, że ten produkt bardzo farbuje wszystko dookoła tak naprawdę, gdzie tam sobie nie psikniemy. Czy na przykład tutaj bym sobie zaczęła pryskać, to ściana by była na przykład brązowa. No i zobaczymy, właśnie trochę się boję go używać, powiem szczerze, no ale no nie wiem, zobaczymy. Nigdy go jeszcze nie miałam. Jak wiecie, ja bardzo lubię te produkty z Batiste, no ale zobaczymy, jak ten nam się sprawdzi. Kolejną rzeczą, jeżeli chodzi o ten Batiste, to on kosztował 3,99, a nie, przepraszam, 2,99 kosztował, bo funta zaoszczędziłam na nim. A ten Dove kosztował mnie 2 funty, oho, 2 funty. Ja wcześniej kosztował 2,69, no i 69 pensów zaoszczędziłam, a przy tym, że tam jeszcze miałam kupon, to właśnie jeszcze tam zapłaciłam chyba funta mniej, czy coś takiego za tam jakieś 3 rzeczy, bo jeszcze coś tam kupiłam. No dobra, następną rzeczą jest scrub do twarzy, który kosztował funt 99. No, zapłaciłam za niego funt 99, a wcześniej kosztował 2,99, więc też myślę, że całkiem fajna, fajna, fajna promocja. No i jeszcze też go nie używałam nigdy, bo teraz mam jakiś tam swój scrub, którego używam raz na jakiś czas, bo ja bardzo rzadko w ogóle używam jakichś scrubów na twarz, ale no raz na jakiś czas po prostu trzeba. No i zobaczymy, jeszcze nie używałam go, zobaczymy, jak on się sprawdzi. Następna rzecz to jest z Olaya taki żel do mycia twarzy, odświeżający, tak on wygląda i już go kilka razy użyłam kilka razy. I powiem Wam, że naprawdę fajnie, fajnie sprawdza, rzeczywiście ta twarz jest taka orzeźwiona. Ja bardzo często myję nim twarz właśnie z rana, żeby się obudzić, tak wiecie, naprawdę, żeby odświeżyć sobie tą twarz i naprawdę fajnie się sprawdza, fajnie pachnie. Dla mnie on trochę pachnie jakimiś takimi perfumami, nie wiem, chociaż perfumy są gdzieś tam daleko, daleko w tym, na samym końcu, to pachnie tak, nie wiem, ale fajnie, naprawdę bardzo, bardzo przyjemny zapach. Fajnie, nie wiem, czym on pachnie, nie mogę sobie przypomnieć, jaki to jest zapach, a naprawdę bardzo fajnie pachnie i fajnie odświeża twarz, bardzo Wam polecam, jeżeli macie twarz normalną, suchą lub mieszaną. Następna rzecz to taki tonik do twarzy antybakteryjny z firmy T-Zone. On jest przeciw wypryskom, przeciw wągrom, przeciw jakimś tam niedoskonałościom ogólnie ma nam pozbawić naszą twarz właśnie takich różnych rzeczy. Co tu jest napisane?
On też działa jakby przeciw przesuszeniu naszej twarzy, czyli powinnam troszeczkę ją nawilżyć, chociaż alkohol jest na drugim miejscu, więc nie wiem, czy na pewno on na mnie nie wysuszy tej skóry, no ale zobaczymy. Ja go użyłam może raz, tak naprawdę, jak widzicie, naprawdę jest zużycie minimalne. Użyłam go chyba raz i nie mogę się na jego temat zbyt obszernie wypowiedzieć. Kosztuje coś około funt, coś tam, nie pamiętam dokładnie, funt i jakieś tam grosze. W Quality Save go kupiłam. I następna rzecz także z Quality Save jest to taki krem jakby do mycia twarzy z ekstraktem z drzewa herbacianego i eukaliptusa. I powiem Wam, że on naprawdę fajnie nawilża, bo on jest nawilżający i przeciw właśnie wypryskom. Powiem Wam, że fajnie właśnie nawilża naszą skórę. Lubię nim bardzo myć twarz. Jest bezzapachowy i bez parabenów. Bardzo, bardzo, bardzo fajna rzecz. Naprawdę fajnie nawilża naszą skórę, chociaż żeby on jakoś tam działał mega, mega, mega przeciw wypryskom, to ja tego nie zauważyłam. I już prawie ostatnia rzecz. Jest to sól do kąpieli. Ja dostałam, jak wiecie, sól na święta, ale ta była w promocji i opakowanie mi się tak bardzo podobało, że musiałam ją kupić. Ona kosztowała wcześniej 2,50, a ja za nią zapłaciłam funt 25, czyli 50% była przeceniona. Jak możecie zobaczyć, opakowanie jest naprawdę przesłodkie. Tutaj mamy kokardkę. Opakowanie naprawdę mi się tak bardzo spodobało, że właśnie chyba ze względu na opakowanie bardziej kupiłam ten produkt. No i tu mamy w środku tą sól. Jeszcze nie otwierałam, więc nie wiem, jak pachnie, no ale zobaczymy. I ostatnia rzecz to taki krem do depilacji twarzy na przykład. Tak, jest tu napisane, że twarzy, tak. I kupiłam, bo jest on tylko 3-minutowy, czyli naprawdę mega, mega szybki. I wam pokażę, jak on wygląda. Jest taka fajna buteleczka z takim patyczkiem, z takim pędzelek i powiem Wam, że te wszystkie produkty do depilacji strasznie śmierdzą, a to o dziwo bardzo ładnie pachnie. I ja raz tego użyłam tylko i na wąsik i powiem Wam, że naprawdę jest mega, nie podrażnia, zostawia fajny zapach na twarzy, bo tak jak powiedziałam, większość takich produktów w kremie i tak dalej strasznie śmierdzą. Nie wiem, czy one śmierdzą chemią, czy po prostu one muszą tak śmierdzieć, czy coś, ale naprawdę czasami aż mam odruch wymiotny, jak zmywam ten krem na przykład i potem czuję dosłownie pod nosem ten smród, fu, ohydne to jest. A to naprawdę fajnie pachnie i Tak jak powiedziałam, to jest 3-minutowy, tylko 3-minutowy, maks 5 minut, nie można przekraczać 5 minut, więc wydaje mi się, że nie powinien też podrażniać. Jest on do skóry wrażliwej, ma olejek z rumianku, więc no tak jak powiedziałam, nie powinien podrażniać naszej twarzy. No i dobra, kochani, to było na tyle. To była ostatnia już rzecz z mojego haulu zakupowego. Mam nadzieję, że te rzeczy Wam się podobały. Na pewno zrobię Wam outfit z tą sukienką bordową, którą kupiłam ostatnio, jak będziemy wychodzić do znajomych na urodzinki. I sami ocenicie, jak wyglądam w tej sukience. Tylko taka moja prośba jedna do Was. Jeżeli moglibyście mi napisać, bo ja nie jestem jakaś taka, wiecie, mega dobra w dobieraniu do siebie ubrań i tak dalej, to jakbyście mogły, dziewczyny, bo to bardziej do dziewczyn jest, napiszcie mi, co do takiej sukieneczki można nałożyć, wiecie, tak na siebie, żeby było troszeczkę cieplej, no bo jednak nie jest za gorąco na podwórku. Fakt, że będę mieć kurtkę, no ale fajnie było mieć coś tam jeszcze na sobie, tak na wejście. Potem oczywiście pewnie to zdejmę, ale po prostu tak, wiecie, tak na wejście, żeby nie wyjść taka, wiecie, nie wyjść taka goła. Nie wiem, no tak mi się wydaje, że coś do tego można było narzucić, tylko nie wiem co, może jakiś sweterek rozpinany, nie mam pojęcia, ale napiszcie mi, co wy byście do tego nałożyły. No i dobra, to było na tyle. Tyle, że chodzi o moje prośby i zażalenia. Dobra, to się z Wami żegnam. Mam nadzieję, że się Wam podobało i do następnego. Buziaczki. Pa, pa!